Biuro Wyborcze Oświęcimska, proszę.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Ja chciałam z tym rozmawiać, no, komisarzem wyborczym.
Dobrze, chwileczkę, tak? Zaraz panią przełączę, proszę momencik poczekać.
Dobrze, dziękuję.
Proszę czekać, będzie rozmowa. Proszę czekać, będzie rozmowa.
Tak, słucham, Renata Kurzajczyk, delegatura Krajowego Biura Wyborczego w Pile.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Ja miałam zostać połączona z komisarzem wyborczym.
Dzień dobry pani. Tak, już oddaję słuchawkę panu komisarzowi.
Dobrze, dziękuję.
Momencik, proszę zaczekać.
Dziękuję.
Dzień dobry, moje nazwisko Mateusz Bartoszek, jestem komisarzem wyborczym w Pile, jest też druga pani komisarz, pracujemy, słucham.
Mhm. Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Ja chciałam się dowiedzieć właśnie, a ta druga pani komisarz Roma Dworzyńska Schulz, to jakie ma...
Bardzo proszę, jest obecna, jeżeli pani chce, to też się przedstawi.
Dobrze, dobrze, to za chwileczkę, dobrze.
Pani komisarz, jak można prosić, to już się przedstawi, tak?
Tak, bo to za chwilę...
Bardzo proszę.
Dobrze, dobrze, to teraz z panem chciałam dowiedzieć się, na jakich zasadach organizujecie...
Tak, słucham.
Aha, tu już pani teraz się... No dzień dobry. Halo?
Dzień dobry.
A z kim rozmawiam?
Z komisarzem wyborczym w Pile 2.
A nazwisko?
Dworzańska-Schulz. A czy ta rozmowa jest nagrywana?
Ale oczywiście, że tak. Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska. Jakie pani ma obywatelstwo? No słucham.
Proszę pani, dlaczego pani pyta o obywatelstwo?
No dlatego, że chcę wiedzieć, kto ustawione wybory robi, proszę panią. Dlatego pytam.
Ale proszę pani, proszę nie krzyczeć.
No to po co mnie pani doprowadza do tego stanu?
Proszę nie krzyczeć do słuchawki, rozmawiając o publicznym telefonie.
No jak na publicznym?
Proszę powtórzyć, bo pani krzyczy, nic nie jest zrozumiałe.
No, zrozumie pani. Pytam panią po raz kolejny, jakie pani ma obywatelstwo?
Dlaczego pani dzwoni, pytając takim tonem w bardzo niegrzeczny sposób i wykrzykuje pani do słuchawki?
A jaki mam pytać, skoro sobie organizujecie na jurysdykcji kraju wybory?
Więc pytam panią po raz kolejny, jakie pani ma obywatelstwo?
Tak. I?
Bo ja polskie.
Proszę pani, ale dzwoni pani do osoby, która piastuje publiczną funkcję i zadaje pani pytania, które wynikają z samego już faktu piastowania tej funkcji.
Jaką proszę, jakiej funkcji?
W jakim celu to pani robi?
Jaką funkcję?
W celu nękania?
Jakiego nękania? Jest pani komisarzem wyborczym?
Ale proszę mówić spokojnie i proszę nie krzyczeć.
Ja sobie będę mówić, jak będę uważała. A pani ma odpowiadać na moje pytania.
Ale pani też nie wolno mówić wszystkiego w taki sposób, w jaki pani tylko chce, tylko pani musi być kulturalna i musi pani spokojnie zadawać pytania lub rozmawiać.
Jestem kulturalna. Jestem, proszę panią. Jestem. Jestem bardzo kulturalna.
Ale pani krzyczy, wykrzykuje teraz pani, ciężko panią nawet zrozumieć.
A dlaczego mam sobie nie pokrzyczeć? Bo co? Bo jakaś Ukrainka mi zabroni? Na terenie Polski?
Proszę pani.
No co, proszę pani?
Nie, ponieważ obowiązuje panią kultura osobista, tak jak każdą inną osobę.
Dobrze. Ja zobaczę, jaką pani ma kulturę.
I w takiej sytuacji można przerwać rozmowę, jeżeli pani bez szacunku traktuje drugą osobę.
Na jakiej podstawie? Na jakiej podstawie?
Nie, bez...
Dobrze, dobrze. Dobra, już niech se pani tyle nie wlewa. Jakie ma pani tutaj wykształcenie, że pani wie?
Proszę pani, ale jest pani bardzo agresywna, stosuje pani przemoc słowną i proszę, aby pani się uspokoiła i zadzwoniła, gdy pani przestanie, tak?
No, już, już czekam, już.
Bo nie trzeba rozmawiać z panią, żadna osoba nie musi z panią rozmawiać, gdy stosuje pani przemoc słowną i poniża jej agresję.
Zabiera pani mój czas, proszę panią. Zabiera, ma pani obowiązek. Siedzi pani, organizuje pani, powtarzam, organizuje pani nielegalne wybory na terenie naturalnego mocarstwa polskiego.
Proszę pani, jeżeli ma pani jakiekolwiek zarzuty, to właściwym organem jest pani prokuratura do zgłaszania tego lub policja.
Pani jest od tego, żeby przyjąć.
Więc w tym celu wystarczy zgłosić się na policję lub do prokuratury i złożyć stosowne zeznania.
Proszę tutaj uspokoić się, uspokoić się. Policja jest firmą i prokuratura to niech pani zgłosi notatkę do protokołu. Proszę sporządzić notatkę, bo uważa się pani za pępek świata.
Ale do jakiego protokołu?
Ma pani sporządzić teraz notatkę?
Proszę powiedzieć, do jakiego protokołu?
Notatkę do protokołu. Podaje się pani za urzędnika państwa polskiego, tak?
Ale jakiego protokołu, proszę powiedzieć?
Pytam się pani, dlaczego pani nie odpowiada na moje pytania?
Ale chciałabym, żeby pani udzieliła odpowiedzi na pytanie. Jeżeli pani mówi o jakimś protokole, to jaki protokół pani ma na myśli?
Ma pani jako urzędnik państwa polskiego, ma pani obowiązek sporządzić z naszej rozmowy notatkę do protokołu, oddać na normalnym, bo na normalnym.
A na jakiej podstawie prawnej pani opiera to, że ja mam obowiązek? Jaki protokół, jaki urzędnik, jaka podstawa prawna dla jakiego protokołu?
Czyli nie jest pani urzędnikiem państwa polskiego, tak? Nie jest pani urzędnikiem państwa polskiego?
Ale proszę podać przepis prawny zobowiązujący
A ja nie muszę, pani ma po prostu, to pani ma wiedzieć ten przepis, pani ma znać ten przepis.
do pisania protokołu. Nie, ponieważ pani zgłasza żądanie, dlatego proszę powiedzieć, na jakiej podstawie.
Pani. Na podstawie prawa polskiego.
Jeżeli twierdzi pani, że trzeba wszcząć jakąś procedurę, to proszę powiedzieć, nie, pani musi wiedzieć, jaki wniosek pani składa.
Na podstawie prawa polskiego. Na podstawie prawa polskiego, proszę panią.
Ale konkretny przepis.
Konkretny przepis.
Przepis w prawie polskim.
Bo wniosków może pani złożyć bardzo wiele w różnych instytucjach.
A ja nie składam wniosek, tylko pani ma sporządzić notatkę do protokołu. I ja już kończę to, nie będę z panią po prostu tutaj rozmawiać, bo pani...
Proszę następnym razem podać wniosek, jaki wniosek, na podstawie
Jaki wniosek? Dlaczego mnie pani zmusza?
jakiego przepisu prawnego i o co pani wnosi.
Dlaczego mnie pani zmusza?
Ponieważ chce pani sporządzenia dokumentu, dokumenty sporządza się w określonych procedurach i proszę teraz powiedzieć, na podstawie jakiej procedury sporządzić jaki wniosek.
Ja nie jestem tutaj pani pracownikiem i nic nie żądam, tylko po prostu ma pani sporządzić, bo pani jest tutaj na terenie Polski, proszę panią. I takie prawo polskie jest. I ja nie będę pani przepisów tutaj mówić.
Ale pani musi też znać prawo, panią obowiązuje prawo i musi pani wiedzieć, jaki pani zgłasza wniosek, na jakiej podstawie.
Jakie mnie prawo? Mnie? A, cwaniura, tak, cwana jesteś, co? Cwana jesteś.
Proszę nie wyzywać i proszę nie stosować przemocy, jeżeli pani się zwraca do kogokolwiek.
Na jakiej podstawie? Do kogo? Do kogo się zwracam? Do kogo?
Proszę nie poniżać drugiej osoby, bo panią obowiązuje prawo.
Do kogo? No i co?
Jeżeli pani będzie nękać i poniżać,
No i co? No jak? Jak nękam i poniżam? Jak? Chcę stwierdzić fakt. Jakie ma pani obywatelstwo? Zasiada pani w Komisji Polskiej i podaje się pani za komisarza na terenie naturalnego mocarstwa.
ale w jakiej komisji polskiej? Proszę powiedzieć, jakiej komisji polskiej, na jakiej podstawie? O jaką komisję polską pani tutaj chodzi?
A na co się pani tutaj? Na co się pani powołuje?
I nie daje pani prawa. Proszę dać podstawę prawną, dla której pani może poniżać innych, dzwoniąc i nękać urzędników.
Ja pani nie poniżam, to pani cały czas próbuje mnie wyprowadzić z równowagi.
Pani krzyczy, pani jest agresywna, pani jest...
A pani co teraz jest?
Poniża pani w oczywisty sposób, wyzywa pani od Ukrainek, i sugerując, że jest to coś poniżającego, należy do narodowości ukraińskiej.
A pani co teraz jest? Co pani teraz jest? Ja powiedziałam. A to dlaczego pani nie chce się przyznać do korzeni ukraińskich? Dlaczego się pani nie chce przyznać?
Proszę pani, ja nie muszę pani tłumaczyć się, ani pani wyjaśniać, zwłaszcza jeżeli pani zupełnie wymyśla fakty i poniża pani.
Dlaczego? Jak nie musi pani? A jak nie musi, no to może pani równie dobrze może pani opuścić teren naturalnego mocarstwa polskiego.
Nie zna pani obowiązujących przepisów prawnych, jeżeli pani mówi, że istnieje coś takiego jak naturalne mocarstwo Polski, bo nie tak nazywa się nasze państwo.
A jakie są przepisy prawne? Jakie? To jakie są przepisy prawne? Pod jaką... A jak się nazywa nasze państwo? Jak się wasze państwo nazywa? Jak? Słucham.
No to niech pani powie, jeżeli pani stosuje błędną nazwę.
No to jak się wasze państwo nazywa?
Panią obowiązuje prawo i musi pani wiedzieć.
Jak się wasze państwo nazywa? Słucham. Proszę podać, jak się wasze państwo nazywa, bo moje...
Proszę pani, nie jest tak, że każda osoba ma inne państwo, więc my nie mamy naszego państwa, pani nie ma swojego. Więc nie wiem, o czym jest ta rozmowa zupełnie, naprawdę.
Ja mam Rzeczpospolitą Polską, a wy jakie macie?
A pani mówiła przed chwilą o jakimś naturalnym państwie, mocarstwie.
Oczywiście, bo jesteśmy naturalnym mocarstwem polskim.
Więc nie wiem tutaj, do czego się odnosimy.
Naturalnym mocarstwem polskim jesteśmy i tak samo teren Ukrainy należy do Polski.
Więc słucham, jakie jest pani państwo?
No, w takim razie nie zna pani obowiązującego prawa, jeżeli pani tak twierdzi i proszę nie stosować tutaj określeń poniżających, rasistowskich czy...
A jakie pani zna prawo? Jak panią powie, jak panią rasistowskich? Jakich rasistowskich? Jakich? Na jakim prawie pani...
Proszę pani, jeżeli pani poniża kogoś ze względu na to, że należy do innej narodowości, no to niestety
A wy nie poniżacie Polski.
jest to zachowanie dyskryminacyjne.
A wy mnie teraz nie poniżacie? Polskiej kobiety nie poniżacie? Skoro nie potraficie odpowiadać na moje pytania?
Nie, nie została pani w żaden sposób przez nikogo obrażona.
Jestem, cały czas jestem.
Jeżeli pani tak uważa, proszę to zgłosić.
Cały czas. Cały czas nie odpowiada pani, to pani ma obowiązek zgłosić, bo się pani podaje za komisarza.
Ale proszę pani, nie będzie tolerowane przez nas, aby pani przeze mnie, aby pani dzwoniła, poniżała i krzyczała do słuchawki, tak?
Będzie pani sławna. Sławna będzie pani na całą Polskę.
Nie jest pani ważniejsza niż inni ludzie i nie może pani poniżać innych ludzi, nie ma pani takiego prawa.
Sławna będzie pani na całą Polskę. Jestem. Jestem, bo jestem kobietą polską, a wy po prostu robicie tutaj obóz koncentracyjny robicie na terenie Polski.
Nie ma pani, proszę pani, nie można nękać telefonami, krzyczeć do słuchawki i... Proszę pani, ja przerywam rozmowę, bo pani krzyczy do słuchawki.
Ma mi pani powiedzieć, na jakim prawie ma mi pani pomóc, bo jest pani komisarzem wyborczym.
Uważam, że jeżeli pani ma jakieś...
Podaje się pani za komisarza wyborczego. Ma mi pani pomóc, tak.
Ale w czym pani chce pomocy? Oczywiście, w czym pani chce pomocy w takim razie?
Słucham panią, na jakim prawie organizujecie te wybory?
Ale to nie jest udzielenie pani pomocy, tak?
A jakie jest? A jakie jest?
Pani powinna sama wiedzieć, na podstawie jakiego prawa są organizowane wybory w Polsce.
A jakie? A na jakiej podstawie ja mam sama wiedzieć?
Panią ta wiedza obowiązuje.
To po co wy jesteście komisarze wyborczy? Po co?
Ale panią obowiązuje powszechnie obowiązujące prawo. Powszechnie, czyli każdego.
Jakie prawo mnie obowiązuje?
Pani też musi wiedzieć, jakie prawo obowiązuje.
Proszę bardzo, proszę mi teraz.
Panią obowiązuje wiedza na temat wyborów, organizowania wyborów w Polsce.
Jakich?
I pani powinna wiedzieć, na podstawie jakiego prawa to się dzieje.
Jakich wyborów? No ja chcę wiedzieć od pani to, bo dzwonię po to do pani, żeby wiedzieć.
Ale proszę pani, pani dzwoni bez celu, nękając i zastraszając, poniżając.
To proszę na policję to zgłosić. Proszę to na policję zgłosić. Proszę do prokuratury to zgłosić.
Jeżeli będzie to kontynuowane bez przerwy, to zastanowimy się nad tym, tak?
Jak bez przerwy?
Ja się zastanowię.
Jak bez przerwy? Jak?
Więc proszę, żeby pani naprawdę nie krzyczała do słuchawki, nie poniżała.
Proszę notatkę do prokuratury. Proszę zgłosić notatkę do prokuratury. Na jakiej jurysdykcji pani działa? Na jakiej jurysdykcji pani działa? Słucham.
Jeżeli ma pani jakiś konkretny wniosek bądź też prośbę o pomoc, to możemy kontynuować rozmowę.
Cały czas mam do pani pytania. Pani nie odpowiedziała jeszcze na żadne pytanie. I takim jest pani tutaj wykształconym tym komisarzem wyborczym, który tutaj zna prawo polskie, tak? Bo ja znam prawo polskie, a pani jakie zna prawo polskie?
Na jakie pytanie chce pani odpowiedzieć?
Jakie pani zna prawo polskie?
Nie zna pani, jeżeli pani dzwoni i zadaje te pytania.
Jak to nie znam? Na jakim prawie pani organizuje w Pile te wybory?
Naprawdę to pytanie jest zadawane tylko w celu nękania i tylko w celu usiłowania, nie wiem, poniżania czy stwarzania dalszej dyskusji.
To jest pani opinia. To jest pani opinia. To jest pani opinia. To jest pani opinia.
Ja się pytam, czy pani ma jakiś wniosek, czy chce pani jakiejkolwiek pomocy,
Nie, ja pomocy potrzebuję, bo chcę wiedzieć, ja chcę się was pozbyć z terenu Polski.
a nie po to, żeby oskarżać i nękać przez telefon na temat fałszowania wyborów, na temat tego, że pochodzenia.
Ja chcę się was pozbyć razem z Andrzejem Dudą.
Ale proszę nie krzyczeć, proszę nie krzyczeć do słuchawki.
Macie się stąd ewakuować. Macie się stąd ewakuować.
Pani coraz bardziej krzyczy do słuchawki.
Ja nie krzyczę w ogóle.
Nie jestem w stanie z panią kontynuować rozmowy, dopóki się pani nie uspokoi.
No bo nie ma pani argumentów. Na jakim prawie pani organizuje te wybory?
Ach, proszę pani, nie mam argumentów, to nie jest dyskusja.
Na jakim prawie pani organizuje te wybory?
Więc proszę powiedzieć, czy ma pani jakiś wniosek? Jeżeli nie, to ja się rozłączę.
Powtarzam pani, konstytucja, obowiązuje panią konstytucja. Artykuł 96.
Panią też obowiązuje konstytucja, panią obowiązuje szacunek dla każdego innego człowieka, tak?
Ja się pani pytam, na jakim
I traktowanie równi. Więc niech pani przestrzega podstawowych zasad, bo pani ich nie przestrzega, a żąda ich pani od kogoś innego.
na jakim prawie pani jest bezczelna w tej chwili. Pani jest bezczelna.
Proszę mnie nie uniżać i nie atakować przez telefon, tak?
Jest pani bezczelna. Jest pani bezczelna.
Ja odkładam słuchawkę, ponieważ pani naprawdę to już jest poniżej możliwości rozmowy.
Ma pani odpowiedzieć na moje pytanie, na jakim prawie organizuje pani w Pile?
Proszę nie krzyczeć, dziękuję bardzo.
Ma pani podpowiedzieć na pytanie, na jakiej podstawie macie swoich Ukraińców?
Biuro Wyborcze w Pile, Oświecińska, proszę.
Dzień dobry, Karolina z rodu Biskupiak, po mężu Mądrawska. Proszę sobie wziąć karteczkę i sporządzić notatkę do protokołu. Cała rozmowa została nagrana. Pani komisarz, już pani mówię, jak się ta kobieta nazywa. Nie chcę powiedzieć, jakie ma tutaj, jakie jest narodowości pani Roma Dworzańska Schulz. To jest po prostu niedopuszczalne, żeby na terenie...
Wie pani co, ale ja nie wiem, ale ja nie wiem, ale ja nie wiem, o czym pani rozmawiała.
Czego pani nie wie?
Ja tutaj panią komisarz, ale dam pani komisarz, bo ja nie jestem w temacie.
Pani ma... Rzuciła słuchawką. To jest niedopuszczalne.
Proszę pani, komisarz wyborczy w Pile 2, Roma Dworzańska Schulz.
Ja z panią nie chcę rozmawiać, ja chcę rozmawiać z tą panią, która rozmawiała przed chwileczką.
Jeżeli, proszę pani, to co pani robi, to jest agresja, przemoc słowna, nękanie. Zaprzestajemy odbierania od pani telefonów, ponieważ pani odbiera czas, który poświęcamy na pracę, tak?
Po to pani tam jest.
A to jest praca państwowa i proszę nie odbierać tego czasu i to, że to jest urząd publiczny, nie daje pani prawa do nękania osób, które w nim pracują, tak?
Jakiego państwa? Jakiego? Jaki urząd publiczny?
To wszystko. Dziękuję.
Jaki urząd publiczny?
Biuro Wyborcze Piła, proszę.
Jeszcze raz z kim rozmawiam?
Monika Żukowska, Biuro Wyborcze Piła.
Z Mateuszem Bartoszak poproszę. Karolina z rodu Biskupiak po mężu Mądrawska.
Z panem komisarzem, dobrze, sekundkę, już połączę.
Dziękuję. Dziękuję.
Powiedz, że ma pana komisarza.
Proszę czekać, będzie rozmowa. Proszę czekać, będzie rozmowa.
Nie będę wam zabierać czasu, bo po prostu już nikt się nie odezwał. Nikt się nie odezwał. Także macie żydowskich banderowców, których żeście wspierali i wspieracie nadal. 14 minut Romy Dworzańskiej Schulz. Schulz, tak, tak. Jest nękana, rasistowskie teksty. Tak naprawdę na początku jeszcze nie miałam pewności, że ta kobieta pochodzi z Ukrainy, ale widzicie, że jak się zapomniała, no to już bardzo słychać ten akcent ukraiński. Tak jak powiedziałam, Ukraina to jest teren Polski, naturalnego mocarstwa polskiego. Ciągle nas nękacie, zabieracie nam wszystko, życiową energię nam zabieracie. To Polacy ginęli na wszystkich frontach, a wy sobie od tak włazicie w nasze życie z buciorami, organizujecie ustawkę, jeszcze mówicie, że ja jestem rasistą. Jakim rasistą? Ja nigdy nie zwracam się niegrzecznie do osób, które mają do mnie szacunek. I to działa w dwie strony. Ale nie, że ktoś udaje kogoś, kim nie jest. Nie masz, kobieto, pojęcia o prawie polskim, dlatego nie potrafisz odpowiedzieć na żaden tutaj artykuł, na żaden paragraf i na wszystko po kolei, co ja cię pytam. Ty nawet nie potrafisz się przyznać, jakiej jesteś narodowości, bo jej nie posiadasz, tej narodowości. Bo nie ma narodu ukraińskiego. Nie ma.
Jest tylko żydostwo, banderostwo i tutaj szerząca się korporacja. I to jest tylko. I podszywacie się. Podszywacie się pod Polaków, pod Słowian, a nie macie nic wspólnego z naszym narodem. Także wszystkiego dobrego życzę Polacy, Słowianie. Już niedługo, jak nie postawicie się i nie zlikwidujecie tych komitetów wyborczych, tych wszystkich biur wyborczych, to będziecie pod butem Ukrainek, bo one tutaj wiedzą, jak sobie poradzić i gniazdko urządzić. Teraz już wiem, dlaczego Daria Kowna, zapomniałam nazwiska, mówiła, że Ukraina wyjdzie Polakom bokiem, a sama do wyborów wystartowała. Tak. Nie już ręce będziecie lizać, ale buty będziecie lizać. I wszyscy, co na tych listach się pojawiacie, to jesteście odnotowywani. Nie martwcie się. Przyjdzie na was kiedyś czas, kolej rozliczenia za zdradę narodu polskiego. I to jest ostatnie moje dzisiaj nagranie, także wszystkiego dobrego życzę i obudźcie się. Obudźcie się, ja was bardzo proszę, Polacy, obudźcie się.